Witōm was piyknie, roztōmili. Posłuchejcie cosik ô podciepach. Jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Bydym rod, jak ta naszo cieszyńsko rzecz pōjdzie dali do świata. Tōż jako to było ô tych podciepach? Wiela razy hańdowni było tak, że jak jaki dzieciō było przeciwne, niyposłeszne, ni miało w zocy ani fotrōw, ani starzikōw, ani aji rechtorōw we szkole, to sie na niego prawiło, że ôn je podciep. Taki pierōnek poradzi cały dziyń wywozać a szkodzić. Tukej strzasko szklōnkã, tam zaś kōmusik dziubnie do rzici, sōm z nim same kurowody. Co chwilã mo pysk strzaskany, nogã ôszkapiōnōm abo cosik złōmane. Ale hańdowni ludzie starzi prawili, że podciepy to były naozajst takowne małe diobełki, co ôny bywały baji we szpajsce, pod ôdmaryjōm, po izbach, pod legierami, pod schodami, po strychach, a aji w piwnicy, w corku pomiyndzy ziymniokami. Ale nejradszy siedziały w kuchyni za kachlokiym, bo im tam było ciepło, a szło cosik wylizać z garcōw, jak familija poôbiadwała. Ponikierzi prawili, że podciepy siedzōm aji w dziurach pospołu z myszami, abo w dłażce pomiyndzy delinami. Ale mało gdo tymu wierzył, bo przeca podciep je wiynkszy, a niy poradziłby wlyźć baji do dziury po myszach. Ci, co widzieli podciepa, prawili, że mioł niy wiyncyj jako pōł metra, a wyglōndoł kapkã jako małe dzieciō, takowne, kiere sie ledwa urodziło. Podciepy to sōm takowne maluczki łysonie, kiere majōm wielkucnōm głowã. Ôny yny margierujōm małe dziecka, bo naozajst poradzōm wartko gōnić, a furt majōm głōd. Poradzōm zeżrać kaj co. Marekwie z corka, ôbili z miechōw z waszkuchni, abo aji szpyrki, co wiszōm na hokach we szpajsce. Takigo podciepa idzie zdzierżeć, ale prawdziwe kurowody sie zacznōm, jak w chałpie sie urodzi malućki dzieciō. Podciep <clears throat> yny czako, kiej matka niecho swoji dzieciō same w kolybce. W tyn czas biere, wysmykuje go, a chowie w ôdmaryji abo we szpajsce. Potym nieskorzi go może aji zasmyczyć do lasa, kańsik na miedze, abo aji na kōniec świata. A skyrz czego tak robi? No bo je fest leniwy. Matka dziecia biere podciepa, a go kormi. Ôpatruje go jako swoji, śpiywo mu pieśniczki, uczy rzykać, a z tego i tak wyrośnie potym takowny ancyjosz, że z nim żodyn we familiji niy poradzi wydzierżeć.
Podciepa szło poznać po tym, że furt mioł głōd, fest dorobioł, gryz matke, jak mu dowała cyckać, a furt walił do galot. Ponikiere baby poradziły sie jednako przed podciepami uchrōnić. Kiejsi było tak, że niy szło furt przi dzieciu siedzieć a go kolybać, bo przeca na dziedzinie było dycki kupa roboty. Tōż matki, jak musiały niechać malućki dziecio same w izbie, to dowały pod kolybke nōż, siekierã lebo cosik ôstrego. Ale bezmala nejlepszy było puścić do izby kokota, bo ônego sie boły aj diobły, a gor podciepy. Jak już jednako mocie podciepa w chałpie, to go możecie jeszcze wychować. Styknie mu porã razy po rzici poskiym wystrzylać, jak cosik nawywodzo, a to by miało pōmōc. Sōm jednako takowne podciepy, kiere już sōm usmolōne do kōńca żywota. Tōż dycki sie musicie dziwać po izbach, we szpajskach abo za kachlokiym, jeśli tam niy siedzōm jakisi maluczki podciepki, bo jak wasza baba zacznie chodzić niy sama, to lepszy już narychtować ôstry nōż, siykiyrke, a nejlepszy mieć we chlywie szumnego kokota.